Pogoda w tym roku jest jak przeplatanka na W F-ie, słońce, deszcz, burze, a czasem wiatr z głowy, czapkę szczepie. Przeplatanka też jest w moich uczuciach, bo czasem ktoś moje życie ukróca. Tak na przykład jest z moimi rodzicami, oni kłócą się ze mną, jakby chodzili z widłami i sieją jakieś farmazony do mnie, że ja się koleguję z kolegą, którego nie lubią. Ale mnie to nie obchodzi, niech sobie twarze lepiej poszczują, bo oni są tacy zamuleni, że już normalnie mam już dość i zaczynam aż z głupoty seplenić. I dziś jest ładny dzień i już się nie będę denerwował, bo to szkoda czasu, szkoda wysiłku. Lepiej tu bitu nie żałować i mówić pozytywnie i przesyłać dla was pozytywne wibracje i mam nadzieję, że w tym roku będą pozytywne dla was atrakcje. Mimo tej koronawirusicy wszystko będzie jak u tej łasicy, czyli dobre i sprytne i wszystko sprytnie pokonacie i radę sobie z tym dacie.
Oczywiście my tu opowiadamy farmazony, bo po prostu mamy nastawione pobliskie wazony, bo po prostu teraz rapuję dla was. Drodzy przeciwnicy, bo to w życiu najważniejsze. Jest słoneczny dzień, w końcu pogoda się poprawiła, trawa trochę wysnęła. No i możemy dalej iść z tym bitem. No i Max Stelmach to jest najlepszy mój kumpel, którego poznałem na Instagramie, ze sobą piszemy. No i szkoda, że nie ma Facebooka, to byśmy coś tam popisali, ale na Instagramie to i tak jest dobrze. Napisał do mnie wierszyki i liryki mi sprzedał, bo rapy się odnoszą takim sukcesem i naszą werdykcją, bo po prostu wiem, że kanonizacja jest teraz popularności i jest w modzie, bo wiadomo, że życie może płynąć takie szerokie, głębokie. Będziemy zakręcać zaraz w prawą stronę. Ale oczywiście trzeba sobie nauczyć to wszystko przyjmować na jedną klatę, na jedną kość, bo po prostu mnie czasem dopada złość. Nowe życie i nowe oblicze stawiamy na konkurencji przeciwnika. Kiedy ze sobą konkurujemy lub rywalizujemy, to po prostu się nieraz dobrze czujemy, ale nie zawsze wypada to samo poczucie, takie dobre, ale to się zgadza w moim kwicie, nowym przedziale, w nowej odsłonie. Teraz widzimy trawy, widzimy pelargonie, bo po prostu jesteśmy w Arizonie. Nowe życie i nowe oblicze stawiamy na odsiecz naszego połanku i gorąco pozdrawiam Maxa Stelmacha i przekazuję słowa mojemu kumplowi najlepszemu z Przybyszówki. Yo!
Dzięki za miłe słowa, od nich nie jest gorąca głowa. Wspieram też innych artystów, którzy tworzą takie rapy jak my i jestem otwarty na inne znajomości i też na inne układy. Cieszę się, gdy wszyscy doceniają nasze rapy i trawy falują. My się zajebiście czujemy i mam nadzieję, że wspólnie też to odczujemy.
Siema mordeczki, lecimy z bitem, następny bit Będzie też w takim klimacie bardzo dobrym, ale z czasem będziemy zmieniać ten klimat, więc nie przejmujcie się, mordeczki, jak coś tam nie wyjdzie czasem, to trzeba to wszystko jakoś zahamować i uspokoić, yo.